Sprzedaży wiedzieliśmy.
Witam w kolejnym filmie. Dziś chcę <clears throat> przedstawić Wam, na co zwróciliśmy uwagę przy zakupie działki oraz jakie czynności wykonaliśmy przed jej zakupem. Pierwszą rzeczą było znalezienie gotowego projektu domu, który najbardziej nam się spodobał. W naszym przypadku była to strona Ekstradom, gdzie przy każdym projekcie domu podawane są minimalne wymiary działki, jakie są potrzebne do wybudowania danego domu. W naszym przypadku jest to minimalna szerokość 20,05 metra oraz minimalna długość 20,10 metra. Kolejną rzeczą było szukanie odpowiedniej działki. My swoje poszukiwania oparliśmy na tak zwanej poczcie pantoflowej. Pytaliśmy po znajomych, też w internecie, na różnych stronach, na Facebooku. Również wydrukowaliśmy sobie kilka ogłoszeń o kupnie działki i zawiesiliśmy na tablicach informacyjnych w okolicach, które nas interesowały. Po drodze było kilka ciekawych działek i różnych przypadków, które jak będziecie zainteresowani, to mogę opowiedzieć Wam w oddzielnym filmie. Dobrze, to może wróćmy do naszej działki, którą kupiliśmy. W kontakcie z panem sprzedającym, który podał nam numery ewidencyjne działki. Sprawdziliśmy lokalizację na geoportalu oraz przebieg mediów, no i udaliśmy się na miejsce, żeby zobaczyć, jak ona w rzeczywistości wygląda. Następnie pan sprzedający podesłał nam maila ze skanami dokumentów, takimi jak zaświadczenie do celów notarialnych z miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego, dzięki któremu sprawdziliśmy, jakie jest przeznaczenie działki i czy można na niej budować. Później na podstawie danych z tego zaświadczenia wyszukałem na stronie gminy cały miejscowy plan zagospodarowania dla tego terenu, który sobie wydrukowałem i sprawdziłem dokładnie, jakie są uwarunkowania dla całego tego terenu oraz naszej działki. Następnie otrzymaliśmy również wypis z rejestru gruntów, który zawierał powierzchnię działki, klasę gruntu oraz numery ksiąg wieczystych. W naszym przypadku były to dwie księgi wieczyste, ponieważ nasza działka składa się z dwóch działek przyległych do siebie, no i każda działka ma osobną księgę. Otrzymaliśmy również też mapę sytuacyjną z Powiatowego Ośrodka Dokumentacji Geodezyjnej, na której potwierdził się przebieg mediów na działce oraz w jej okolicy, które sprawdzaliśmy też wcześniej na geoportalu. Tutaj bardzo właśnie ważne jest, aby sprawdzić, co jest na mapach na geoportalu, a na mapach z Powiatowego Ośrodka Geodezji, ponieważ mogą wystąpić czasami rozbieżności.
Kolejną rzeczą, jaką zrobiliśmy przed kupnem działki, było wykonanie badań geotechnicznych gruntu. Tutaj z polecenia mojego kolegi wynajęliśmy pana, który posiada firmę specjalizującą się w wykonywaniu dokumentacji badań podłoża gruntowego. Wykonał nam dwa odwierty na działce o głębokości 4 metrów, na podstawie których określił następujące warstwy geotechniczne. Warstwa pierwsza to są gliny pylaste i pyły piaszczyste w stanie twardoplastycznym. Warstwa druga to piaski pylaste w stanie średnio zagęszczonym, a warstwa trzecia to piaski drobne w stanie średnio zagęszczonym. Przy odwiertach do 4 metrów poniżej poziomu terenu nie stwierdzono występowania wody gruntowej, także to jest też bardzo ważne. Wiemy też, że nieczęsto wykonuje się takie badania geotechniczne, jednak no my zdecydowaliśmy się to zrobić z racji tego, że właśnie pierwszą warstwę stanowi glina i obawialiśmy się, na jakiej głębokości znajduje się grunt nośny, a wiecie, im niżej grunt nośny lub gorszy grunt, tym koszta wykonania fundamentów rosną oczywiście, nie? Na szczęście pod gliną występują piaski nośne, także pan wykonujący badania, jak i również później pan projektant stwierdzili, że można spokojnie budować dom. Również chcieliśmy przed kupnem działki sprawdzić, jak wygląda sytuacja z podłączeniem mediów, żeby czasami nie robić w bambuko, tak? Dlatego zadzwoniłem do Urzędu Gminy, do działu Gospodarki Komunalnej z zapytaniem o podłączenie wody i kanalizacji. Uzyskałem pozytywną odpowiedź, że będzie rozbudowywana sieć w tej okolicy i nawet jest na to planowana inwestycja w gminie. Jeśli chodzi o prąd, to nie dopytywaliśmy w zasadzie nigdzie, ponieważ prąd mamy na działce. Na chwilę obecną jesteśmy już też po podpisaniu umowy z PGE na przyłącz i teraz zaczęło się już nasze oczekiwanie na realizację, także spoko. Najdalej od naszej działki jest gaz, więc z obawy o możliwość przyłączenia właśnie gazu udałem się do gazowni, gdzie złożyłem pismo, tak zwane zapytanie o możliwość przyłączenia działki do sieci gazowej. Tutaj po około 3 tygodniach dostaliśmy również odpowiedź pozytywną. Jeżeli chodzi o gaz właśnie, to złożony już mamy też wniosek o warunki przyłączenia i oczekujemy, aż przyjdzie umowa do podpisania. Więc już na tym etapie nie pozostało nam nic innego, jak umówić się z panem sprzedającym na transakcję. Dlatego w tym celu należało skontaktować się z notariuszem, który by przeprowadził cały ten proces. W naszym przypadku pan sprzedający zaproponował nam pana notariusza, który już wcześniej przeprowadzał mu sprzedaż działek i ogólnie jest w temacie, ma wszystkie dokumenty, tak więc przystaliśmy na tą propozycję i umówiliśmy się na transakcję. A jak przebiegał proces kupna u pana notariusza, jakie dokumenty przedstawił nam pan notariusz oraz pan sprzedający, opowiem Wam w kolejnym filmie, także zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć!